My, uczniowie Centrum Naukowo-Biznesowego Feniks, naszej ojczyźnie i Tobie, szkoło, uroczyście ślubujemy bronić honoru i dobrego imienia naszej szkoły.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, aby uczniowie szkół Centrum Naukowo-Biznesowego Feniks w naszej obecności mogli wypowiedzieć słowa roty ślubowania.
Naszej ojczyźnie i Tobie, szkoło, uroczyście ślubujemy uczciwą nauką i pracą służyć prawdzie, sprawiedliwości i tolerancji, wyrabiać sobie koleżeńskość, uczynność, odwagę, bronić honoru i dobrego imienia naszej szkoły.
Panie generale, panie dyrektorze, drodzy uczniowie, kadeci, dzisiaj jest dzień historyczny. Wasze ślubowanie można porównać ze złożeniem przysięgi przez żołnierzy. Myślę, że długo wy, wasi rodzice, wasi najbliżsi będą pamiętali tę chwilę. Długo będziecie wspominali. Dzień dzisiejszy jest też dniem symbolicznym.
Wchodzicie do elity. Będziecie razem z pozostałymi uczniami klas mundurowych stanowić korpus kadetów, a wszystkich razem będzie nas prawie 11 tysięcy. Ręce waszego dyrektora złożyć wam taką pamiątkę. Słuchajcie, szanowni państwo, pamiątka ta jest to takie zdjęcie nasze wspólne. Myślę, że część uczniów, kadetów będzie mogła się na tym zdjęciu odnaleźć. Ale istotne jest również to, że po raz pierwszy wy, jako uczniowie, kadeci, widzicie oznakę, która będzie towarzyszyła na waszych mundurach, na waszym ramieniu. To są oznaki przynależności do tej elity, czyli oddziałów przygotowania wojskowego. Tej pamiątki.
Jeszcze raz dziękujemy, panie generale. Proszę bardzo, dla pana generała. Tutaj dla kolegi pana pułkownika również, panie generale, przygotowałem.